Hi ladies, jest sobota, a jak sobota to Saturn. Zatem sprawdźmy, jakie ramy są potrzebne, by wasza relacja przetrwała. Mm. Świeżość, coś nowego, coś takiego, co moglibyście wykonywać wspólnie razem, coś być może, co robiliście em, na samym początku waszej relacji. Nie chcę tu nic mówić, no ale przy asie buław to jakby, no, łogień, łogień. W każdym razie em, tu nie ma zaufania. Tu jest dużo pomysłów, tylko brak realizacji. Trochę brakuje spontaniczności em, i takiej lekkości. Przez to bardzo silnie y, gdzieś się tak podłamujecie bardzo. Inwestowanie w te relacje przede wszystkim. To, co już się skończyło, to się skończyło i nie wywlekajcie sobie z przeszłości wiecznie, bo to daleko nie doprowadzi. Tutaj troszkę daj się pozdobywać. Flirtu brakuje tu też. No, spontaniczności, tak jak mówiłam. Nie porównywać się. Nie czuć się gorszym od tego, co było. Tu trzeba patrzeć do przodu, a nie do tyłu. Pochwalże jego, bo on potrzebuje tutaj, połechtaj ego, połechtaj, powiedz, jaki on jest fajny, mądry i w ogóle. I wtedy to on będzie szczęśliwy i działać będzie chciał, i mówić będzie chciał. Tutaj ym, to jest tak, jak wy byście już na tym etapie swojej relacji wyczerpali to wszystko. Tu trzeba więcej trochę, dosłownie więcej, więcej świeżości, nowości, spontaniczności. Wyście przestali o siebie dbać. Tutaj albo nie ma rozmowy, albo jest za bardzo. Popadacie w skrajności, więcej harmonii, więcej równowagi. Tu też y, coś fajnego wydarzy się pomiędzy wami, gdzieś mniej więcej w okolicach przesilenia. No, jakiś taki fajny dar losu będzie. Albo on krzyczy na ciebie, że ty źle prowadzisz, albo ty na niego. I ktoś tutaj się zacina przy tym i się obraża.
Daj mu pobyć samemu. Nie osaczaj go, bo on tu też ma swoje rzeczy. Tutaj być może ktoś ma ranę zdrady albo ktoś wcześniej zdradzał. I tutaj też jak wybaczyłaś, to odpuść. Tu jest też, yy, ja nie chcę powiedzieć, że jesteś za odważna, ale być może za bardzo go dominujesz. I nie matkuj. Na litość bogów, dziewczyny. Z matką się nie bzyka, no. Co wy? Ty myśl o swoim rozwoju, a nie o to, żeby jego się zaopiekować. Ty jego masz budować, a nie się nim opiekować jak dzieckiem. Tutaj też e, burzliwość jest. Jakiś mały argument i któraś ze stron jest wyprowadzana z równowagi w pięć sekund. Więcej nadziei, więcej nadziei. Wy się też zamykacie tak jakby. Nie wiem, nie wychodzicie, nie randkujecie ze sobą. To trzeba bardziej się otworzyć na ten aspekt. I też któraś ze strony jest w klatce mentalnej. Bardzo silnej, że coś nie rusza, że tutaj się nie da. To trzeba inaczej spojrzeć i rozpracować to, rozłożyć na czynniki pierwsze, poskładać jeszcze raz i hejo. A tu jest strasznie też idealizowanie, któraś ze stron idealizuje bardzo mocno. A on by chciał, żebyś ty jego na stałe była. Tu jakieś spętanko ktoś robił i to chyba pani tutaj jakaś magia była używana na panu. Baby, baby. Nie żeby coś, ale za tydzień robię sama na siebie. <laughs> O Jezu. Ojej. Dobra. Daj mu być tym autorytetem, daj mu być tym mężczyzną. Daj mu się tym zmęczyć też. A wy tak potajemnie tutaj są takie pragnienia, marzenia, szczególnie te łóżkowe, a wy o, i o, i nie ma. Porozmawiać, ustalić, zrobić i wszystkim będzie przyjemnie. Wszystkim. Szczególnie wam. E, tutaj też y, mogą was ograniczać y, sposoby na oszczędzanie. No i bardzo mocno jesteście tutaj na finanse nastawieni, więc tutaj, tak jak mówię, trochę więcej lekkości, więcej, więcej lekkości. Dla kogo czytałam?
Lew. Skorpion. Panna, o matko. Rak. Byk. Baran na spodzie, wodnik. Wszystkie znaki stałe. A czemu mnie to nie dziwi? Czemu mnie to nie dziwi? Dobra, weźmiemy jeszcze karteczkunię. Klucze. Nie odpuszczaj. Muszę to przemyśleć. Śniłaś mi się. Uuu. Nie wiem, czy to odpowiedni czas dla nas. Uleczam serce. Nie ist... Niesione przez... Co ja tu napisałam? Nie wiem. Nie wiem. Niesione przez coś. Yy, łagodna pewność. Z pieprzem. Mówiłam więcej tu tego, tego. Nikt mnie nie rozumie tak jak ty. Widzisz? Tylko ty go tak rozumiesz. Nie mogę cię zapomnieć. Mam na nas plan. Bardzo dobrze. Pokusa. Widzisz, kuś. Whisky, alkohol. Relacja z ojcem. Herbata. Okej, może masz poradę iść do taty. Tak też może być. Bye.